Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Dzisiaj e, chcę Wam pokrótce omówić e, wczoraj mający premierę komiks e, Batman e, z D C Odrodzenie, tom szósty, pod tytułem Narzeczona czy włamywaczka. E, sam komiks składa się e, z zeszytów. E, tutaj mamy informację trzydzieści osiem do czterdzieści cztery, cena okładkowa czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja to kupiłem za chyba niecałe trzy dychy gdzieś tam w którymś tam e, dyskoncie. E, no i co mamy w tym komiksie? W tym komiksie mamy trzy historie. E, pierwsza historia to jest historia, których dawno nie było w Batmanie, bo jest to historia, no taka fajna, detektywistyczna, krótka historia. Nie jestem pewien, czy to jest jednozeszytowa, czy dwuzeszytowa, ale krótka, ale bardzo, bardzo fajna. Jeżeli chodzi, poczekajcie chwilę. Jeżeli chodzi o rysunki, Travis Moore, Tom King scenariusz, Travis Moore rysunki i tusz, tak. Rysunki są fajne, są dosyć e, takie trochę komiksowe, ale real-, znaczy komiksowe, no takie, no są dosyć realistyczne w tym sensie. I teraz e, o czym jest ta historia? E, Nie chcę wam tutaj zdradzać jakoś fabuły, natomiast no, Batman znajduje zwłoki i podejrzenie pada na mister Zaza. Tak, ja zawsze odkąd czytałem w tym semiku, to dla mnie był pan mister Zasz i tyle, nie wiem dlaczego, <laughs> ale no dobra. W każdym razie podejrzenie pada na fana nacięć, prawda? Mamy tutaj przesłuchanie, jakie Batman tutaj urządza mu w Arkham. No natomiast no, okazuje się, że nie jest to do końca poprawny trop. W międzyczasie pozna... Aha, no i zamordowani zostają te, te, te ciała, które znalazł Batman, są rodzice tego tutaj chłopca, który e, również na podobieństwo Bruce'a Wayne'a ma lokaja, jest bogaty, no i giną mu rodzice. E, Co dalej w tym komiksie? E, Komiks ten, no jakby no w, jest krót, znaczy komiks, te, to, to opowiadanie jest krótkie, jest, natomiast jest bardzo fajne, dlatego że, no mówię, dawno w Batmanie nie mieliśmy takiego stricte detektywistycznego opowiadania, w, do, przynajmniej tak mi się, no chyba już od dawien dawna E, chyba nawet od New pięćdziesiąt dwa też sobie nie przypominam, żeby tam były jakieś takie arcydetektywistyczne wątki. Mieliśmy cały czas jakąś napieprzankę, w New pięćdziesiąt dwa były to, e, były to jakieś, no wiecie, jak u Sn-, u Snydera, były to no takie akcje, że ja się dziwię, że w Gotham jeszcze ktokolwiek żyje, no bo e, po Endgame i po tych wszystkich wcześniejszych rzeczach, no to tam powinna zostać garstka ludzi, no ale nieważne. Tutaj mamy fajną, taką krótką, kameralną, detektywistyczną opowieść. Ja w ostatnim swoim filmiku mówiłem, że brakuje mi w dzisiejszych Batmanach takich właśnie krótkich opowieści, krótkich jedno-dwuzeszytowych historii, gdzie, gdzie jest poruszany ten wątek detektywi-, Batmana de-, detektywa. W, w tym, w tym pierwszym, w tym, w tym, w tej pierwszej historii właśnie jest też, no ona fajnie pokazuje w kontrast między, znaczy kontrast i podobieństwa między tym chłopcem, którego zamordowa-, któremu zamordowano rodziców, a no Bruce'em Wayne'em, który, którego przecież spotkał taki sam los, prawda? Tyle, że e, wcześniej. E, druga historia, i, to, i ta historia jest naprawdę świetna, e, jest rewelacyjna, uważam. Czekajcie, przerzucę stronę, żeby wam tutaj e, żadnych jakichś, mówię, spoilerów nie zarzucić, bo tego bym nie chciał. E, dobra. E, mamy historię numer dwa. Historia numer dwa e, to jest, to jest kilkuzeszytowa historia, w której pojawia się Wonder Woman. Chodzi o taką obietnicę, którą dawno temu Batman i Wonder Woman stwo-, z, pewn-, znaczy złożyli pewnemu jegomościowi. Ten jegomość walczy w innym świecie, nazywa się Gentleman. No i oni, on walczy z taką hordą, która nigdy nie ustaje, nigdy się nie kończy. No i jest mowa o tym, że kiedyś Batman i Wonder Woman złożyli mu obietnicę, że dadzą mu jakby odetchnąć, odpocząć na jeden dzień, żeby on wrócił do naszego, żeby on pojawił się w naszym świecie, oni go zastąpią. No i tak robią. Jeżeli chodzi... Aha, właśnie, chcę zobaczyć, kto tutaj rysuje, bo tutaj chyba rysownik jest inny. Ale, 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 ale też nie chcę... Joely Jones, coś takiego, nie wiem, czy ja to dobrze czytam, ale rysunki są bardzo fajne. E, one... No w każdym nie chce mi się tutaj jakby wgłębiać szczegóły, ale te rysunki są bardzo fajne, są przyjemne. E, są... Może nie są takie zbyt dokładne, ale no one właśnie jakby oddają taką pewną baśniowość tej historii. I no tutaj Batman z Wonder Woman udają się do tego innego świata.
No, szkopuł jest tylko taki, że w tym innym świecie czas płynie zupełnie inaczej. To znaczy chwila w naszym świecie to jest bardzo, bardzo, bardzo długo w świecie, do którego się Batman z Wonder Woman, z Wonder Woman udali. No i teraz tam oczywiście no, jakby no walczą z, z tymi, z tą hordą, z tymi potworami. Patrzcie, jaki w ogóle strój ma Batman. Zupełnie <laughs> nowość, nie? Jakieś takie, nie wiem co to jest, kuźwa, trzecie ucho. <laughs> No, ale no, no widzicie, no tego typu historia, nie? Także fajne, wiecie co mi się to tak wydaje, to są takie rysunki, które mi trochę właśnie przywołują e, tak troszkę lata dziewięćdziesiąte, w, takie stylowo też, stylowa też jest taka trochę jak w niektórych komiksach europejskich. E, znowu też, aha, co jest ważne, pojawia się tutaj ten bar e, Batburger, który, e, który był już w poprzednim e, tomie. I e, to, że oni spędzają tam tak, długo, tak długo, ba, ba, znaczy no nie chcę wam też mówić ile, ale spędzają tam cholernie długi czas. I tak, cała historia byłaby fajna, natomiast no troszeczkę mnie, troszeczkę mnie dwie rzeczy tutaj jakby w taką, znaczy tu spra- sprawiają, że mi psują tą historię, mianowicie jest jej trochę jej naiwność, no bo ta długa nieobecność, Batman jest tam w tym innym świecie tylko z Wonder Woman, prawda, no i e, oni tam naprawdę nie są krótko, to nie jest rok. To jest dużo, dużo, dużo dłużej. E, no i raz, że wiecie, wracają jakby po takim długim czasie, jak gdyby nigdy nic, gdzie przez tak długi czas byli tylko we dwójkę, nie widać jakiegoś tam, wiecie, tego, no chociażby jakiegoś delikatnego, powiedzmy, nie wiem, zdziczenia, nie? No bo masz, nie masz kontaktu z innymi ludźmi, tylko z Batman, Wonder Woman i, i tyle. E, druga sprawa jest, bo to wiecie, bo to miało, jest pokazane takie, że no ich tam nie ma, oni są tam tak bardzo długo i to jest taki test dla Batmana, jak bardzo on kocha Catwoman. E, no wyszło to trochę, wiecie, tak jakby, no zbyt naiwnie jak dla mnie. Aczkolwiek cała sama historia nie jest zła, fajnie się, się to czyta, z tym, że tak jak mówię, moim zdaniem przegięto, stanowczo przegięto z tym czasem, w którym Batman z Wonder Woman był w tym, w tym innym świecie, no bo no przeczytacie to, zobaczycie, jak bardzo przegięto z tym czasem. Dobra, kolejna historia to jest historia, w której, znaczy, która nawiązuje do wojny żartów z zagadkami. Poczekajcie. No niektóre rysunki są piękne, znaczy ogólnie jest tutaj bardzo ładnie na, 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 narysowany komiks. Tylko czekajcie, jeszcze też sobie mm, sprawdzę, kto tutaj... A to nie, to jeszcze mamy...
Hmm. Czekaj ta, czekaj ta, nie wiem, kto tutaj teraz rysuje. Dobra, nie, może nie będę już tego tak jakoś tam... Ale moment. Dajcie mi chwilę. Rysuje Michael Janin, tak? I to jest, tak jak mówię, historia, która, której tutaj głównym jakby antagonistą jest Pamela Isley, czyli trujący bluszcz. Ta historia nawiązuje do tomu Batman Wojna Żartów z Zagadkami, gdzie to Ivy no, opowiedziała się po stronie Riddlera. Jakby teraz jest taki argument, że ona czuje się winna wyrządzonego zła, które, którego się wówczas dopuściła. No i ona chce to odpokutować, chce uczynić świat lepszy. No i przejmuje cały świat, przejmuje dosłownie całą Ligę Sprawiedliwości, Supermana, no wszystkich, w zasadzie wszystkich ludzi poza, e, poza trzema osobami. Jest to Batman, Catwoman i jeszcze jedna osoba. I powiem wam tak, też bardzo y, fajna, ciekawa historia. Ten run Kinga po wreszcie, po tych pierwszych trzech gównianych tomach, e, przepraszam, po y, drugim i trzecim, bo Jestem Gotham był całkiem w porządku. E, ten run Kinga w końcu no, nabiera kształtów. E, no ja wam... Mm, tutaj jest no, jakby wszystko i ta pierwsza historia i ta druga, to jest wszystko się też koncentruje wokół przygotowania jakby Batmana do, do, do ślubu z Catwoman. No jeżeli o tym nie wiecie, no, to znaczy, że nie macie internetu. <laughs> Bo tego się nie dało nie przeczytać. Do tego ślubu, no dobra. Pewnie i tak wiecie, jak to będzie z tym ślubem, co to będzie z tym ślubem, no ale dobra. W każdym razie no tutaj w... jakby przez te wszystkie historie przewija się, przewija się ten wątek przygotowania do ślubu, uczucia między, łączącego Bruce'a i e, Selinę. Natomiast e, no, e, znaczy powiem tak, odnośnie tej samej tej historii, tutaj też e, ona jest bardzo, znaczy mówię, bardzo się lekko to czyta, to nie jest jakaś bardzo skomplikowana historia. No, tak jak mówię, no widzicie tutaj wszyscy oprócz tych trzech osób, o których mówiłem, są kontrolowani przez Ivy. W zasadzie Ivy jest tak jakby w nich, no bo kiedy mówisz załóżmy do Supermana, no to rozmawiasz z Ivy. Bruce z Seliną tutaj współpracują, ale w zasadzie muszą się jakby rozdzielić, żeby... No i każdy musi zadziałać na troszeczkę innym polu, żeby E, no, żeby, żeby, żeby <laughs> jakby uwolnić świat od Ivy. Najlepsze jest to, że Ivy wcale nie chce, ona nie chce zrobić te, nic złego, natomiast no, no w, to czynienie dobra w jej wykonaniu, no to no, przynosi właśnie no, troszeczkę inny skutek niż oczekiwałby tego zdrowy człowiek, prawda? No ale Ivy, umówmy się, zdrowa nie jest. Rysunki są piękne, są takie jakby były e, malowane momentami, szczególnie te takie duże kadry właśnie o taki jak ten są świetne, czy, czy, czy takie kadry jak o, właśnie tutaj kolory, nie, nie chcę mi się już patrzeć, kto tam odpowiada za tusz, ale chyba ten sam gość. Bardzo ładnie rysowany komiks, bardzo ładnie rysunki są dokładne, aczkolwiek mówię, to, to jest wszystko tak wygląda, jakby było malowane. Jedno, do czego też się przyczepię w tej historii, to też jest taka troszeczkę no, naiwność, przynajmniej no, jak dla mnie, w pokazaniu tego, jak Ivy to nagle przejęła cały świat. No słuchajcie, to jest takie trochę jak było w komiksach w latach, nie wiem, pięćdziesiątych, czterdziestych, pięćdziesiątych, czy tam powiedzmy, że wiecie, jak by tutaj napisać tak jak było w tamtych komiksach, że zła i okrutna Ivy tam zrobiła to i tamto i w mgnieniu oka cały świat, no, no to jest w ten sposób. Czyli nie jest to jakby odpowiednio czy pokazane, czy uzasadnione. Ale wiecie co, tak teraz sobie myślę, może się po prostu czepiam. Może ja już się trochę tak też zaczynam narzekać, jak ci niektórzy recenzenci komiksowi, którzy w typowym akcyjniaku narzekają, że jest za mało, nie wiem, jakichś tam głębszych przemian postaci i tak dalej, nie? No, może się czepiam. Może to właśnie w, też ma jakiś tam swój urok, że, że, pewne, że, że, że trochę King wraca do tej takiej może właśnie naiwności, że nie, nie wszystko musi być tutaj hiper, super wytłumaczone. No z drugiej strony przecież musi jak wytłumaczyć, że dwoje dorosłych ludzi no, biega, idą na, <laughs> tu jest właśnie taka scena, że idą do tego burger, Batburgera, do tego baru, Batman z Catwoman wchodzą i zamawiają posiłek. No, to też nie jest y, czymś, co jest super y, jakby no, nie wiem, realistyczne. No nieważne. Dobra, to tak mówię, fajnie się czyta. Tutaj pojawia się też Harley Quinn, która ma y, dosyć ważną rolę w tym, y, w tej opowieści. E, Dobra, i teraz przechodzimy do historii numer... Ta historia z Ivy jest chyba najdłuższa.
No i oni tutaj po wszystkim jakby, nie, no, jest Bruce, Catwoman, kładą się spać. I tutaj mamy ostatnią historię, w, gdzie Selina udaje się no, na taki mały nocny wypadzik, a mianowicie musi sobie kupić suknię ślubną. Historia jest o tyle fajna, że w między, tutaj są jakby takie przebitki, widzicie, na y, różne jakby na, na, stro, na stroje, ale w ogóle na, na jakieś tam różne historie, fragmenty, strzępy historii z różnych epok, z różnych epok, prawda, z różnych czasów, y, historii z Batmanem i Catwoman. Nawet widzicie inny, jakiś tam, no to jest udawany inny styl rysowania, nawiązanie chyba do takich lat czterdziestych, nie, czy tam pięćdziesiątych. E, tutaj Catwoman taka, jaka była w latach bodajże chyba dziewięćdziesiątych. E, fajna historia, o, też Catwoman, e, inny Batman, inny strój. No, ten strój to się głównie objawia no, tym, że jest troszeczkę inne logo. Pamiętacie, że teraz mamy tutaj taką żółtą obwódkę, nie? Kiedyś był inny, tutaj wcześniej jeszcze miał przecież tą yy, wcześniej gdzieś tam w innych historiach miał ten znak nietoperza zamknięty w tym takim żółtym. Yy, o właśnie, w ten sposób, nie? <laughs> Także fajna historia, yy, ciekawie się to czyta i też jest takie, powiem wam tak, że chyba te, te dwie historie, ta pierwsza i ta ostatnia, podobają mi się najbardziej, czyli właśnie to, co mówiłem, to za czym tęskniłem, opowiadając wam o ostatnim, w, w którymś z ostatnich filmików, że tęsknię za takimi krótkimi, jedno-dwuzeszytowymi e, historiami w Batmanie, takimi trochę jak były właśnie, wiecie, w latach dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych. Nie wiem, jeżeli pamiętacie z semików, takie krótkie jak rysował Norm Breyfogle. Jeden, dwa zeszyty, takie, wiecie, nie łączące się w jakąś wielką, skomplikowaną historię. I tutaj to dostajemy i to mi się podoba. Jak oceniam ten komiks? Uważam, że jest to bardzo... Znaczy tak, że jeżeli, jeżeli mamy, mówiąc o runie Kinga ogólnie, no to mamy tak, mamy ten tom pierwszy, Jestem Gotham, który jest bardzo, który jest okej, mi się podobał. Ja szczerze mówiąc, zaczynając, znaczy przeczytawszy Jestem Gotham, byłem pod wrażeniem. Mówiłem, kurczę, będzie ten Batman w D C Rebirth będzie fajny. No potem niestety się przydarzyło Jestem samobójcą i Jestem Bane, które jak czytałem, się zastanawiałem, co to kurwa mać jest.
No i e, dostaliśmy Wojnę z żartów z zagadkami, by potem kolejny tom, no i mamy wreszcie Narzeczona czy włamywaczka. E, właśnie ta ostatnia historia to jest Narzeczona czy włamywaczka, także tytuł tego tomu, no to jest e, tytuł, e, czy ten tytuł wziął się od tej ostatniej historii, która jest opublikowana w tym tomie. E, także w, Wojna żartów z zagadkami, e, w, nie pamiętam jak się kurczę nazywał tom piąty. Jezu, Zaręczyny. I wreszcie ten właśnie tom szósty, Narzeczona czy włamywaczka. Bardzo fajny tom, bardzo fajnie się to czyta. Powiem wam, że no chciałbym powiedzieć, oby tak dalej, tylko wiem, że następnym komiksem będzie zjedzony przez wszystkich następnym tomem, tak? Będzie zjedzony przez wszystkich chyba w internecie i na całej planecie, że tak zarymuję. Batman tom siedem Ślub. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o ten kolejny tom, to też uważam, że on został tak przez wszystkich zmiażdżony, dlatego że został zaspoilowany. Bo myśmy się nie mieli dowiedzieć przed jego przeczytaniem, jak, jak to się skończy, tylko w trakcie, prawda, na końcu. No ale, no dobra. Wtedy wydaje mi się, że odbiór byłby lepszy i ja nie czytałem tego komiksu jeszcze, ale tak mi się wydaje i wydaje mi się, że nie, nie, nie wieszaliby tak psów na tym tomie, znaczy na samym tym komiksie, numerze pięćdziesiątym Batman Ślub, no bo e, tylko że u nas tom e, siódmy będzie się składał e, z tych kolejnych tomów, prawda, no bo tak jak e, przypomnę, tutaj mamy, e, tutaj mamy trzydzieści osiem czterdzieści cztery, czyli w tym kolejnym będziemy mieli od czterdziestego piątego no do pięćdziesiątego, więc e, nie wiem jak, to, jak będą te czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć, e, natomiast no mówię, pięćdziesiąty ten numer, przynajmniej ten numer wiem, że no, jest znienawidzony przez fanów, przez retailerów chyba jeszcze bardziej, no ale to już jest materiał na inną historię, o tym opowiem Wam we wrześniu, jak wyjdzie ten y, tom siódmy. Tymczasem ten komiks serdecznie Wam polecam. Szczerze mówiąc, polecam też tym osobom, które nigdy wcześniej jakby nie miały do czynienia z Batmanem, albo miały kiedyś, ale chcą sobie coś poczytać. Tutaj nie trzeba, można w to wskoczyć, nie trzeba dużo wiedzieć. No dobra, nie będziecie wiedzieć, o co chodziło w Wojnie żartów z zagadkami, ale to jest mały epizod, w którym jest to, znaczy mały, no nie jest to takie, że wiecie, słuchajcie, zawsze jak się wskakuje w komiksy, no to coś, czegoś się nie wie, no ale to nie jest takie, że zaburza wam historię, bo, bo to jest tylko odniesienie, natomiast nie jest jakieś bardzo istotne. Także z całego serca polecam ten tom. Tak jak mówię, cena okładkowa niecałe pięć dyszek, cena w dyskontach tam jakoś w okolicach czterdziestu złotych, więc warto, tym bardziej, że tych zeszytów jest tutaj siedem?
Tak, siedem. Nawet jeżeli kupicie to za pięć dych, no to sobie policzcie, ile wychodzi Was jeden zeszyt, a potem sprawdźcie, ile jeden zeszyt kosztuje w Stanach. No to mamy naprawdę tanio. Oczywiście, jak wszystkie poprzednie tomy z D C Rebirth, okładka miękka ze skrzydełkami, papier kredowy. Raz jeszcze polecam, to tyle ode mnie. Teraz kończę, bo biorę się za trzeci tom Batman Metal, który no już pewnie chyba nie dzisiaj, ale, ale może jutro Wam omówię. No bo też nie chcę tego tak na szybko robić, bo no, trzeci tom Metalu jest no, grubszy niż, niż, niż ten komiksik. Także tyle, no zachęcam Was do subskrybowania kanału, do klikania dzwonka, żeby Wam się wyświetlały wszystkie moje, znaczy powiadomienia o kolejnych moich filmach. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, rozważcie również wsparcie finansowe tego kanału. Linki, można to zrobić przez, przez Tip and Donation albo PayPala. Linki macie w opisie tego filmu. To tyle ode mnie, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.